Siemano widzowie, z tej strony Sanshi i dzisiaj z Janulkiem rozpoczynamy nową serię na moim kanale, a mianowicie Raft.
Siema, z tej strony Elek 1. No, jesteśmy na odcinku Raft, to tego jeszcze nie było.
No i dokładnie.
No.
Możecie zostawić suba koniecznie, bo bardzo dużymi krokami zbliżamy się do 600 subskrypcji, a właśnie z waszą pomocą może się to tylko udać. Zostawcie lajka koniecznie. I ogólnie ta seria nie będzie miała jakby za dużo montażu, no czasami będą jakieś cięcia, czasami właśnie też efekty jakieś będą, ale ogólnie to jakby za dużo montażu tu nie będzie, bo chcę, żeby to były takie po prostu jak ze starych, dobrych lat odcinki.
Czasem słabo. Naturalne odcinki.
Dokładnie takie, no. Jak coś śmiesznego się będzie działo, to oczywiście spróbuję to jeszcze bardziej jakby śmiesznie zmontować.
Po prostu chcemy być z wami szczerzy.
Tymczasem tworzę nowy świat. Nazwiemy to seria. Seria to nazwiemy. Znajomi mogą dołączyć.
Dobrze, zgadzam się.
Przyjacielski ogień to nie. Hasło. Nie ma hasła. Nie, hasło to...
No, to jest...
Dobra, nic nie ma hasła. Stwórz świat. Tworzymy świat, widzowie.
O, jest.
Dobra, widzowie, jestem na tratwie, jak widzicie.
Ja już dochodzę. Znaczy nie w tym sensie. <laughs>
<laughs> Dobra.
No ale wiecie, no. No idę na tratwę już, z Sanshim będę.
Póki Janulka nie ma, to można sobie pozbierać łupy właśnie.
No ja już prawie dochodzę. Kurde. Muszę przestać używać tego słowa. No.
Ogólnie z Janulkiem graliśmy sobie wcześniej.
Ale tak dla sprawdzenia.
Tak po prostu, żeby się nauczyć w ogóle w to grać, żeby, no wiadomo, tutaj nie bambiczyć.
To jest nowa gra. O! Ja już jestem. O, dostałem plastik jeden.
Jeśli ktoś nie wiedział, to Rezi też miał bardzo długą serię z tego.
No, my się od niego wzorujemy w sumie. Tak trochę.
To tak inspirujemy się Rezim, więc tu też tak początki będą zmontowane. Tutaj tak może też, może nie.
No.
Nie wiem, zobaczymy.
Tak, bo początki są zawsze trudne.
Dokładnie.
Dobra, przechodzimy...
Ale masz krzywą mordę. Ale ty jesteś brzydki.
Ty masz krzywą mordę. <laughs> Masz szeroko rozstawione oczy.
Prawa.
Dobra, to my przechodzimy do... Gdy się już trochę rozwiniemy. No.
Znaczy no, będziemy łowić, coś tam powiemy, wiadomo. <laughs> Łowicowie, patrzcie ile tego.
No tak, tak.
Beczek.
Tak, to się opłacalne robi.
Ej, ależ ja żałuję, że miałem wtedy wyciszoną muzykę tą. Z Rafta, ona jest taka przyjemna teraz. Czemu ja ją wyciszę?
Ja mam wyciszone.
To sobie odcisz, ona jest taka przyjemna dla uszu. Nie wiem, czy widzowie ją słyszą. Jo, rekin, właśnie! Nazwiemy go Stefan.
DJI.
Stefan będzie nam obok tratwy ciągle ten.
Ustawienia. Czekaj. Audio. Głośność muzyki.
Tak.
Weź sobie daj na 50% albo 40%, nie wiem. O! Jest beczka. Potrzebuję liny. Linę mogę skraftować, ale nie mam tego. Nie mam liścia, ale tu jest listek. I pierwsze co? Trzeba rozbudować tratwę. Tutaj stworzymy.
Jak ty masz tu głośność? Czekaj.
Dobra. O. Jedno więcej.
Ja nie mam głosu. Nie no, rozpieprzył nam. To pedał. A nie, to rozbudowałeś.
<laughs>
Dobra, mam mindfucka. Jestem zmęczony po dzisiejszym dniu. Złowię cię.
Dobra, w każdym bądź razie.
Jesteś przyczepny jak moja mamusia.
<laughs> Koniecznie zostawcie lajka.
To już mówiłeś.
To będzie więcej odcinków. Odcinki będą trwały tak, nie wiem, ten może być krótszy, gdyż nagrywamy to o godzinie 22.
No.
I wiadomo. O, jest wyspa, jest jakaś wyspa.
Sanshi musi iść spać. Ty wyspa?
I jo, wyspa.
Gdzie?
I odcinki będziemy starali się robić, nie wiem, napiszcie w komentarzu, ile chcecie.
Kurna, o, beczka złapie się.
My chcemy jakoś takie 20 pół godziny robić czasami.
No, ale faktycznie jest ten.
Wiadomo. Na początki wiadomo nie będą za ciekawe, ale no później to jak się będzie śmiesznie.
Jak się rozwiniemy, będzie ciekawie, naprawdę. Polecam nas oglądać. No.
I możecie też wbijać do Janulka, bo tam wleciał albo wleci niedługo nowy odcinek z Keydropa.
No. No za jakiś dzień wyleci jutro, już około.
Jutro wleci. A ten odcinek wlatuje też, nie wiem, w sobotę najprawdopodobniej wlatuje.
No. Tak, a nagrywam to w piątek.
Nagrywam to w piątek o 22, więc no.
Tak. Więc dla was dzisiaj u mnie odcinek z Keydropa
Poświęcamy się. Wjedzie, wleci, albo już jest.
wjeżdża, no pewnie, nie wiem, zależy, o której wstawisz. Ja będę pierwszy pewnie. Ja wstanę specjalnie o 7 i wstawię dla naszych widzów.
Tak. Dokładnie. <laughs> Była moim ideałem.
No. <laughs> Nie powtarzaj tego, to jest złe.
Dokładnie. Dokładnie. <laughs>
Tam, jak nazwałeś tego rekina?
Stefan. Ale ja bym go jakoś inaczej nazwał.
O, Stefan mamy kanał.
Widzowie, możecie pisać w komentarzach, jak nazwiemy naszego rekina.
Tak.
On ogólnie będzie nam towarzyszył przez wszystkie odcinki, bo
No. A, będzie ginąć, ale ciul.
tak działa właśnie Raft, że będzie spływał nam rekin, będzie nas żarł, będzie ten.
On żyje nawet. Musi być jakiś. No.
Ale będziemy mogli go też ten upolować.
No będzie ciekawie, krótko mówiąc. By się działo, krótko mówiąc.
Dokładnie. <laughs>
Dokładnie. <laughs> O, dobra, to kto wchodzi na wyspę? Masz siekierę? O, taka kinderia. O, ten.
Co ty?
No nie, bo ja nie mam tego.
Też nie mam.
Ty, ja deski nie mam.
Kurde.
Masz deskę?
Mam 12 desek.
Czekaj. Weź mi daj dwie. Bo dało się jakoś dziwnie ten. Ale widzowie, my też nie potrafimy jakoś w tego rafta nie wiadomo jak grać.
Słuchaj, idealnie dwie ci dałem. Masz. Masz tu idealnie dwie.
Dobra.
Tutaj masz. Tutaj leży. Leży!
No. Ogólnie widzowie, my też w tego rafta nie potrafimy jakby nie wiadomo jak grać. My też dopiero poznajemy się, ale jakieś podstawy podstaw potrafimy. Teraz idzie.
Mnie panie mają co to za gra. Kurde, ale ci pierdolną.
Dobra.
Pierdzielną, przepraszam.
Ja trzeba wypipać to wszystko.
Nie wiem, czy zdążysz, bo się posuwamy do przodu. Ciekawe, czy jak zahaczę wyspę.
Ja przespeedrunuję to.
Ciekawe, czy zahaczę o wyspę, to to będzie działać.
No.
No i ciul nie działa nic.
Dobra, kwiatka wezmę.
Dobra, masz jeszcze trochę czasu.
Ananasy, ananasy przede wszystkim.
Weź hajs.
Jedzenie.
Nie hajs, jedzenie.
Właśnie, będzie trzeba stworzyć szybko kubek i ruszt.
Właśnie zbieram plastiki na kubki. Ja bym już szedł na twoim miejscu.
Jo, kamienną siekierę, potrzebuję liny. Linę mogę skraftować.
Ira, motika, ty też mogę skraftować, mam dużo tych liści.
Dobra, gdzie ja mam siekierę? Dobra.
Chodź, chodź szybko! Nie dopłyniesz.
Ja nie dam rady.
No, jesteś trochę daleko.
Czekaj. Ja dam radę.
Ja muszę...
A Stefan u ciebie tam pływa, czy jak?
Ja chyba...
A ty nie, to nie jest aż tak daleko.
Nie widzę Stefana. Okej, ciekawe, czy bym mógł wiadro już stworzyć.
Dobra, muszę mieć to na uwadze, że właśnie ten nasz rekin kochany, którego nie wiem jak nazwiemy.
O! Ej, mam kubek, mam kubek.
No.
Teraz to. Jezus Maria, dobra, jeden plastik stworzę.
I w dół, kurczę. Ogólnie go się da jakoś uniknąć, jak się ma lepszą tą właśnie, nie wiem jak to się nazywa, włócznię, to jak go się walnie, to tam cię nie ten, nie kąsa.
Ej, stworzyłem to do wody od razu.
No. Zrobię tak.
Ten dla ciebie to do wody stworzyłem.
No nie wiem, ja zaraz zginę.
Ej, szybko, chodź, chodź.
O, dobra, Janulek, witaj.
Zdążysz. Co to jest? O, masz miotłę.
A nie, nie mogę cię bić, bo nie włączyłem tego. Jo, a kubek masz?
Aha! Mam jeden, kurde, dać ci?
Plastik, dobra, nie, to plastik złowię. O, tu jest plastik.
No, a ja nie mam włóczni. A masz ten?
Hop. I widzowie, czasami te odcinki będą nagrywane jakby... O, się napiję.
Będziemy przymuleni.
Jakby... Jak nagramy jeden odcinek, to najprawdopodobniej czasami będzie tak, że będziemy ciągle nagrywać jakby no.
Tak, żebyśmy byli w temacie.
Niby zakończymy, ale od razu po zakończeniu jednego zaczniemy nagrywać kolejny.
No.
Więc no. Ale
Ej, zróbmy z tego serial.
serial on chce zrobić. No ciekawe jak.
<laughs> Nie wiem.
Dobra, masz plastik?
Co?
Plastik czy masz?
Mam jeden plastik.
Dobra, o. Rusz.
Łapka!
Na zdrowie. <laughs>
Dziękuję.
Dobra. Ty pij wodę, pijcie wodę, pamiętajcie.
W ogóle wiesz, że u mnie w klasie teraz było 12 osób.
Ty, tam jest ten. Ty, lepszy ten. Kurczę, ja to muszę złapać. To jest taka skrzynia lepsza.
Dwie beczki. No ona dużo robi, ona dużo ma.
I tam jest ta tratwa.
Już po tym. A dobra.
Ale na te...
Nie, my w tą stronę.
Jo, ale...
Pa ile tego, tych tutaj, tego jest. Jeszcze potrzebuję jeszcze 3 plastików, 3 drewna i jednej liny.
Dobra, czek. O nie, spadłem.
Na zdrowie, <laughs> mój przyjacielu.
No. Ej, czego? Mi się zbugowało ten.
Nie, zahaczyłeś się po prostu.
Ja. No, smaż się szybciej.
O, tam jest lepsze. Tam jest to lepsze, to.
Ja.
Złapię pierwszy.
Super.
Ja cię złapię.
Jemy buraka. Ty też patrz na to zdrowie, bo tutaj na to picie, na zdrowie i na jedzenie to trzeba patrzeć ciągle, bo to maleje.
Wiem, mam mniej wody niż Zdrowie i szczęście pomyślności. Życie dziadek od babci.
Co?
Babuni.
Dobra, lecz tą tratwę.
Aha, no.
Dobra.
Ej, dasz mi masz linę?
Linę czy mam? Czekaj, my mamy 3 na 3.
Albo nie, sorry, stworzę.
Ty, co to jest? To się zbugowało?
A dasz jedno drewno?
Jo, dobra, zbugowało się. Nie ma to jak raft się buguje. Tam jest kolejna wyspa, a mi się skończył hak, widzowie.
Ej, zbagowało mi się.
Kurczę.
Pierdzielaj. Ej, walnij go, walnij go. Bądź jak chcieć. Pierdzielnij go.
Ogólnie to się dało jakoś naprawiać.
Mapy.
Jo.
No, mi się wydaje, że
I naprawiłem.
jedyny sposób na naprawienie mi się wydaje, to
No, widzowie, ogólnie tego nie naprawiłem, jakby nie próbowałem tego, jakby nie potrafiłem. Znaczy, no wiecie, o co chodzi. Masz plastik?
jest trzeba mieć jeden specjalnie dla ciebie.
Powiedz, że masz plastik. Dobra, to weź daj, bo tu jest kolejny.
Opa! A to co jest?
Bo ja muszę sobie hak stworzyć.
Wyspa.
A wyspa.
Siekiera.
Idziemy na kolejną wyspę. Trzeba stworzyć żagiel, to na pewno.
Siekiera motyka, czekaj, ile kosztuje żagiel? W ogóle odkryliśmy żagiel?
Na tamtym świecie? Tak.
Dobra, mamy żagiel. Kurde, potrzebuję jednego odpadku, 10 liści i 10 desek.
Czego?
Możliwie, już mówię. 10 desek, 10 liści i jednego odpadku.
Mhm. Ogólnie Raft to jest świetna gra.
No, ona jest wciągająca.
Bardzo.
Sru. Zabrane. Sru. Zabrane.
Dobra, tu trzeba powiększyć jeszcze trochę tratwę, a później będzie można dawać żagiel i wszystko.
I powiększ. Ja zrobię żagiel, ja zrobię żagiel. Tylko zbieram rzeczy. No i ciemność się zrobiło, no i chuj. Przepraszam.
<laughs> Ale tu będzie trzeba wypipać wszystko.
Pip.
No, dodatkowe utrudnienie i wszystko.
Sorry.
Woda się przefiltrowała, ja. Dobra, idę szybko przeeksplorować wyspę.
O, ja teraz wezmę od ciebie wodę, w sensie tu wezmę wodę, bo mi się kończy woda.
Ja, tu ziemniak.
A że, o, ej, ta lepsza skrzynka tam jest.
Czekaj.
Dobra, mam tą lepszą skrzynkę.
Dobra, lecę na wyspę.
Ej, brakuje... Dobranoc. A, na wyspę.
A ja no, Zbyszek mnie goni. O, uniknąłem go.
To był Zbyszek?
Nie wiem. Widzowie go nazwą.
Zabiłeś go?
Nie, obiłem go. Jo, na pewno, teraz bym go zabił.
No, tak, ale akurat zabijanie rekinów się bardzo przydaje.
Ale to ładne, ten księżyc świeci. Ty, ja nie wiedziałem.
No, my zawsze spaliśmy wtedy. Bo już mieliśmy łóżko. To teraz jest...
Czemu tego nie ma? Aha, dobra, nieważne. Nic nie widzieliście, widzowie.
No właśnie. O, ej, Władek, sorry, nie Władek, Zbyszek jest koło mnie.
Czekaj, gdzie jest tratwa?
I chodź. Tutaj, tutaj biegnij, biegnij, szybko, szybko!
Nie no, dopłynę, dopłynę, dam radę.
Tylko Zbyszek cię zarąbie.
Mango, nasiono, właśnie trzeba zrobić tą plantację i w ogóle wszystko. No myślę, że widzowie, to może być naprawdę świetna seria.
Piszcie hashtag ten roślinki.
Tak.
Piszcie, tak. No wtedy będzie lepiej tam się grało i lepiej nagrywa, lepsze będą nagrywki. Piszcie, piszcie. Trzeba pisać. Bo inaczej się zostanie analfabetem jak ja. Dobra.
Dobra. Niszczymy, niszczymy.
Dobra, trochę jestem daleko. Skocz. Zrób samobójstwo.
I pyk do wody, dobra.
Pyk, to ja mogę... Pyk. Pyk. W ten. W... Pić mi się chce.
No to się napij.
Napiłem się. Dobra.
Super.
Mi się ta włócznia kończy. Ej, widzę kolejną wyspę. Chodź tu szybko!
Niemożliwe.
Szybko!
Płynę.
Kurczę.
Spokojnie.
Radę.
Muszę rekina zlokalizować, żeby mnie nie użarł nagle.
Jest koło mnie i leci w całą stronę.
A nie, jeszcze nie leci, dalej se ten. Dalej se płynie koło mnie. Dalej se płynie, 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 tak w kółko.
Widzę go, no.
W kółko se płynie, a gdzie ty jesteś?
On już mnie zauważył.
No i ciul. Ale cię pierdzielną.
O, nie walnął mnie właśnie.
Nie walną?
Nie. Bez kitu kolejna wyspa.
Haha. No, co się przed chwilą mówiłem, ale ja muszę szybko stworzyć.
Dobra, jeszcze raz
Dasz mi liście? Liście mi dasz? Liście mi dasz?
Z liścia mogę ci dać, no.
Ale daj mi liście, bo potrzebuję liście.
Aj, użarł mnie.
Żyjesz?
Skubany. Nie, umarłem. No żyję, żyję.
Ale daj mi liście, masz liście?
Mam. Aha, jeszcze raz mnie użarł. Słuchaj, szczylu zafajdany. Jak jeszcze raz mnie użresz.
<laughs> To ty ten kij mu dasz w dupę.
Leno.
Rozpierdziel będzie z niego.
Tak. Nie no, kurczę, no super.
<laughs>
Ale my mamy przestrzeń, widzowie, nie?
Ale wiesz, to dużo daje. Patrz, bo teraz nie będziemy zależni od siebie. Kurda.
No, trzeba zrobić na to miejsce. Tak. Sio. A, no właśnie.
Kurde, a to jest jakie nienawidzę tej trzej. O! Nie! To też to przesyłasz?
<laughs>
<laughs> Ale ty głupio wyglądasz.
Dzięki. <laughs> Masz plastik?
<laughs> Mam 10 plastików specjalnie dla mojego kolegi.
To daj.
Ale...
Architekta! <laughs>
Czekaj. Tylko najpierw stworzę... Dobra. Mam 8. Bo sobie stworzyłem to do wyrzucania, bo mi się skończyło.
Dobra, mamy powiększoną tratwę. Będzie trzeba ją jeszcze powiększyć.
No i git, teraz ej, przenieść to? Chyba to przyniosę.
Ja weź to przenieść.
<laughs>
Tylko to najpierw na cel. Dobra, lać wyspę!
To jest dobrze.
Widzowie, mogę wam dać timelapse, jak chcecie. Nie wiem, czy chcecie, bo was nie słyszę.
Maka paka.
Bo oglądacie to później. Nie wiem, nieważne.
Ale na przyszłość, czy chcecie tutaj timelapsy, czy nie chcecie?
Tam jest też kolejna wyspa. Czy chcecie timelapsy? Właśnie, koniecznie dajcie znać w komentarzach.
No bo dla Sanszego więcej roboty. No ale zawsze
A tam timelapse, to tam chwilka tylko.
poświęcenie to poświęcenie jednak. Trzeba się poświęcać dla YouTube'a, co nie?
Dokładnie. <laughs> Dokładnie.
No właśnie. Dokładnie.
Dobra, zostaw już to.
O, już dochodzimy do wyspy.
Ale ja nie chcę do wyspy.
Ale my dochodzimy do wyspy.
Helikopter, helikopter.
Ale my do wyspy dochodzimy.
Ty!
<laughs>
Co to zrobisz?
<laughs> Magic. Pokażę ci Magica? Sru, Magic. Padłeś.
No bo ja chcę go wygonić. Dobra, to wam dam timelapsa, jak zbieramy łup.
Ej, to ci nie bije? To ci nie bije?
Nie, nie bije mnie, bo to wyłączyłem.
No.
To damy wam timelapsa z zbierania i w ogóle wszystkiego.
Weź się ten, odwróć się.
<laughs> Tak.
<laughs> A chuj ci w dupę. Kurna, jeszcze nie zginął ten pedał.
Zniszczyło mi się.
Co?
Widzowie, zniszczyło mi się to coś.
No niestety. Ale bardzo się staramy o dziecko.
Wyszło. Dobra, widzowie, chcecie jakieś przebitki? Bo ja nie wiem, jak się robi. Szukałem w ustawieniach, jak ten, wyłączyć ten pasek. Ale nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Może na F. Jakimś. Nie ma.
Nie da się, nic nie poradzisz na to, kurwa.
Aha, zrobiłem zrzut ekranu.
Kurde.
Wy tego nie widzicie, ale...
Ja też go nie widzę.
Ogólne.
Ej, ty mogę po twój... Ej, wszedłem po twój hak, czekaj, stój. Czekaj. Kurde. Kurde. <laughs> Ej, przez chwilę byłem pod twoim hakiem i nie mogłem wstać.
No, siul widzowie, nie zrobię wam żadnych przebitek, bo brzydka pogoda.
Oj, w ogóle.
I tak.
Oj, brzydka pogoda. O, trzeba żarło dać do ogniska. To ja chciałem dać do palenia.
Aha.
Ale serio jest brzydka pogoda, się zacznie lać zaraz. I te mewy przyjdą.
No.
Wy nie wiecie, o co chodzi, widzowie, ale... Dobra, nie będę spoilerować.
Może grać.
Nie będę spoilerować.
Nie no, mef nie ma. Aha, że te.
No, ale no te z wyspy tej. Ale nie będziemy spoilerować. Ja czekam na żarty.
I co jest? Ale dostałem buraków, projekt.
Ej, możesz teraz budować jakiś aparat. Kurde. Po co nam aparat w ogóle w tym momencie?
O, tam jest wyspa jakaś.
Fajnie, ja czekam na jedzenie. Kiedy się ten burak cholerny zrobi?
Nie wiem.
Jeszcze jeden, jeszcze raz. Ale buja. O, jest jakby
No, myślałem, że on ucieknie. Dobra, nie trafił we mnie, ja go obiłem, no i każdy jest zadowolony.
To patrz.
Ha, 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 dobra.
Antena używana razem z odbiornikiem. Świetnie. A po co mi to? Nie wiem.
Nie wiem.
A ktoś wie więcej jeszcze po co mi to?
Nie wiem.
Nie.
<laughs>
No właśnie. Więc no. To jest takie głupie trochę w tej grze.
Ej, ej. Potrzebuję plastiku.
Bo za... Masz dwa plastiki ode mnie.
Plastik.
W prezencie. W promocji. Chciałem ci plastik.
Gdzie?
Podnieść plastik, tak tutaj ci pokazuje się.
<laughs>
<laughs> Takie E i podnieść plastik. Wiesz, gdzie to jest?
EA Sports. In the game.
Nie mam AIDSu. Ja nie mam AIDSu.
Jak to nie?
Że jestem analfabetem, to nie znaczy, że mam AIDS.
Analfabetem?
Tak.
Analfabetą. Widzowie, sanshi bawi i uczy.
No, a mój pies się domaga do drzwi moich. Nie wiem czemu, bo nigdy nie lubił.
Dzisiaj wyjątkowo, bo nagrywam odcinek.
Tak. Chciałem więcej odcinek. Ale sanshi, polecam Sanshiego bardzo, bo to jest taki... A w ogóle ten sanshi jest taki fajny i w ogóle...
Dobra, czekaj.
O, cześć sanshi, tutaj jesteś. To nie wiedziałem.
Siemano. Czekaj, wędka. Lina to sobie skraftuję, ale deski potrzebuję. Masz deski? Bo przydałoby się też jakieś ryby.
Nawet 13. Czekaj, a jak to zrobić tą wędkę? A kurde, potrzebuję... Czekaj. Zrobię wędkę ci.
No.
Pieprzaj się.
Pierwsze co trzeba zrobić, to trzeba jakoś to budować, rozbudować i...
Kurde, ej, czekaj, brakuje mi paru lin, aby zrobić kolejną wędkę i masz tu te. Rzuciłem ci ton.
Nie, no nie mogę drewno złapać. Dobra, mamy wędkę, widzowie, i łowimy, nie?
Też mam wędkę.
Gdzieś tam daleko rzucamy.
Sanshi bawi i uczy.
Tak.
Cicho tam się, nikt cię nie lubi.
<laughs>
<laughs> Też mam wędkę.
Czekaj, gdzie ja mam tylko śledzie. To właśnie, masz jakiś przepis?
A ja mam wędkę. Mam przepis na antenę.
<laughs> No to super.
<laughs>
Zarąbisty przepis. Czy on nam niszczy?
Ej, złapałem? Złapałem?
Obity. Obity mocno.
Kurde, nie złapałem go. Szkoda, że nie można złapać.
Obity mocno.
Mocno?
Jo.
Powiadasz? Ciekawe. Jesteś tragiczny, mój przyjacielu.
Mega mocno. No nie, no nie mam drewna. Dobra, go tu trzeba...
Też nie mamy pewno.
Obity! Znowu! Ha! Dwa razy.
Jezu, ale przechył był.
Ja.
Ej, weź wędkę. Weź wędkę.
Po co?
Weź w rękę wędkę.
No.
I weź wciśnij prawy przycisk.
No.
Pana to idę.
No wiem.
Przynęta na rybę.
No.
A ej, mam jeden przepis pana to. Pa, trzymaj.
Czekaj, rybka jest tu.
Masz przepis.
O. Dzięki bardzo. Przyda się.
Proszę bardzo. Bo w ogóle mam okonia jakiegoś. Palę okonia.
Dobra, musimy mieć jakiś plan, co robić, plan na odcinki.
Żarcie, dobra, ty to zbierasz, ja zbieram żareło.
Potrzebujemy planu na odcinki jakiegoś. Nie no widzowie, ogólnie ten czas w rafcie to tak szybko leci.
No, to... No, to dni
Ogólnie na OBS-ie mam już prawie pół godziny, więc...
Serio?
Jo, a tutaj nie zrobiliśmy w sumie nic takiego.
My gramy w pół godziny? On wolno.
To by było niesamowite.
Czas leci. No w sumie mam bardzo mało zrobione.
Więc... No.
Tak, gdybyśmy grali więcej, to byśmy już mieli drugie piętro.
Tak, więc najprawdopodobniej idziemy od razu nagrać kolejny odcinek.
No.
Tam jest tratwa, to może po tą tratwę pójdziemy.
Więc dobra.
Czekaj, gdzie ona była? Tam.
A to czy nagrywamy kolejny odcinek?
No nie wiem, no. Dobra, tutaj mamy drewienko. Postaramy się rozbudować to jakoś.
No, już mam... O, mam jakiś ten list w butelce.
No.
Aha, nie, to jest naciśnij, aby obrócić. R, R. Pa, jakie pace mam fajnego.
A co to masz? O! Takie coś.
Bardzo nam się przyda. Okonia sobie wezmę.
Dobra. Tu mamy tam tratwę.
Mamy świeczkę mamy.
Tu będzie skrzynka, z której coś ciekawego możemy mieć.
Ale co najważniejsze, ta tratwa płonie się tonie od razu, gdy na nią wejdziesz.
No.
To jest fajne właśnie.
Dobra. Mamy jakąś surową rybę.
Ja bym ustawił to na inny kierunek.
Ej, spadłem.
Tutaj.
Nie.
<laughs>
Dobra. Gdzie jest rekin? Tu jest. Chciał właśnie nam odżreć.
Mogę go zabić?
Nie wiem, dostał jednego, to on jest naprawdę.
Ej, jestem ciekawy, gdybyśmy mieli tylko jeden klocek.
Te, bo tratwa nam odpływa, dobra.
Jestem ciekawy, że gdybyśmy mieli jeden klocek i nam by rekin rozwalił ten klocek, to co by było?
Lecę na tratwę. No. Nie wiem.
Byśmy przegrali grę? I patrzcie, widzowie. <laughs>
Obiłem go. Czekaj, tu mamy tratwę i patrzcie.
O. Zabiłeś go?
Nie, tu trzeba szybko wejść, wziąć i wyjść.
A to walnie w to.
Co to przyciągnę?
Ha! Ej!
Czemu ten? Aha, bo...
Zaczepiło się.
Ora, muszę rekina znaleźć i go...
I mu zrobisz oro oro.
Tak. O, oro, oro.
Ej, on ginął?
Nie wiem. Nie wiem, gdzie on jest.
Ale tam tratwa widać fajnie, że ona tak tonie.
To jest. Dobra, walnąłem go jeszcze. Dziobnąłem parę razy.
Jak to tak rozwalimy na pewno.
Żeby go obić.
No a teraz słowie.
A, wiedziałem, że to zrobisz. O! Rekina zabiliśmy, widzowie. W grze komputerowej oczywiście.
O, weź żarcie szybko.
Bierzemy żarcie, patrzcie. Tam jest tylko daje dużo i uwaga, mamy głowę rekina, widzowie. Głowę rekina, dokładnie.
No, byś mógł im patrz, pokaż widzom, że masz ją na głowę.
I teraz musimy...
Dać mi ją, daj mi ją, ja im pokażę na głowę.
Tak. Da się i mam ten. Tak, pokaż.
Ej, daj mi pa, ja pokażę wam jak.
Ogólnie da się jakoś zrobić tak, żeby ten.
Pa. Brrr,
Widzicie? Jaki rekin z niego. Rar. <laughs> Dobra. <laughs>
Ale szkoda, że nie da się jej podgrzać.
Tak.
O,
Dobra, widzowie, my się...
chlać mi się chce. My się żegnamy.
Super. Ale mam mało jedzenia. Jeszcze przyciągnę to, zobaczymy, co tam będzie. Przycisk subskrybuj. Ale...
No, musicie, przyciągnijcie ekran w dół i tam jest taki fajny, mam nadzieję, że szary przycisk subskrybuj, ale jak nie macie jeszcze szarego przycisku subskrybuj, polecam wcisnąć w ten czerwony i się stanie szary, taki magic.
Tak. Ej, co jest?
I to jeszcze, to będzie dla ciebie fajne, bo będziesz miał satysfakcję i dla Sansziego, bo on będzie miał plus jedną subskrypcję.
Tak, super. <laughs> When Magic in the Summer. Dokładnie. Dobra. My się żegnamy, widzowie.
Dlatego krzywą od niego.
To był pierwszy odcinek.
Nara.
Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej. Najprawdopodobniej, jak napiszecie, że nie chcecie więcej, no to się pojawi kolejny odcinek, bo najprawdopodobniej teraz idziemy od razu nagrywać kolejny. Więc pamiętajcie o subskrypcji, bo lecimy do 600 do końca tego roku, więc zostawcie koniecznie. No i trzymajcie się. Na razie. No.
Nara.